Pani poseł, pani wyobraża sobie powrót do Platformy Obywatelskiej?
Nie.
Tak, odetchnęła pani, bo rozumiem, że to jest...
Bo to jest 785. raz, kiedy dostaję to pytanie i...
Ja pytam o to, bo słyszę, czytam, że Polska 2050 może nie wejść do kolejnego Sejmu. Widzę wyniki sondaży, że państwo no, czasem jesteście pod progiem wyborczym, czasem nad, no ale balansujecie.
Tak, ale...
Więc i słyszę też nieoficjalne informacje, że część posłów uśmiecha się do koleżanek i kolegów z Koalicji Obywatelskiej.
A to jest nieprawda. Nie znam takich osób w naszym klubie, które rozważałyby w tej chwili przejście do Platformy Obywatelskiej z wielu różnych powodów. Wielu komentatorów nie docenia tego, że Polska 2050 oczywiście powstała po to, żeby sprzeciwić się rządom PiSu, ale powstała również po to, że uważała, że Platforma nie jest w stanie tego zrobić. I my naprawdę nie jesteśmy jakby taką drugą platformą. My mamy swoje własne poglądy, my jesteśmy niezwykle krytyczni w stosunku do Platformy. W związku z tym nie jest tak, że to jest jakby drugi wybór.
Czyli to nie jest Platforma 2.0.
To nie jest Platforma 2.0. My jesteśmy o przyszłości. My jesteśmy o tym, w jaki sposób naprawiać usługi publiczne.
Platforma też powie, pani poseł, że są o przyszłości.
Obawiam się, że w największej części są o tym, są o antypisie. Mam takie głębokie przekonanie. My jesteśmy o tym, w jaki sposób naprawiać usługi publiczne. Jesteśmy o tym, w jaki sposób naprawiać jakość życia ludzi, w jaki sposób sprawić, żeby mieli mieszkanie, w jaki sposób naprawić tę opiekę zdrowotną. My jesteśmy o tym. My naprawdę nie jesteśmy Platformą 2.0. Mamy swoją własną agendę i w związku z tym naprawdę nie spodziewam się, żeby ktokolwiek chciał tam przejść.